Czarnoskórych.
Nikt niech, nikt, nikt, nikt się nie wypowiada na temat czarno... Kurwa.
<laughs> Sama się wypowiedziałaś już na ten temat, dziękujemy. Następna osoba.
Ogólnie to ja uważam, że kobiety nie powinny mieć żadnych.
Dobra, Konfederato, wyjdź.
Sasuke.
Naruto. Ja pierdolę, no.
No.
Kogo pukają?
Nie.
Twoją mamę.
Do ciebie właśnie, Kazimierzu, pukają.
No właśnie, myślisz, że, że kogo ja pukam?
To ja.
Aha, kurwa.
<laughs>
Koncert. O, nie widziałem tej mapy.
Się ciesz.
Chcę sobie zobaczyć.
Amelka chyba lubi tą mapę, tak mi się wydaje.
<laughs> A graliście na tym Breezie?
Coś.
Nie.
Nie.
Zmienionym?
Nie, nie chcę grać.
Nie. Nie.
<laughs> Strasznie.
Nie.
Lips at night.
No kurwa, S K M-ką jadę, no.
Nie, to Pendolino, bo przyspiesza za bardzo.
Nowa S K M-ka.
O, tam się czuję jak w statku kosmicznym.
No. Ja w nocy chciała się przejechać. Zawsze tym kurwa najstarszą jechałam w nocy.
No.
Zwłaszcza z Wejherowa.
Player standing.
Ja też chcę.
Eee...
Założę zaraz.
Entered.
Hello, I am Friendly Neon. Aha.
Tak, poznałem waszego ojca.
Kurwa, poznałam.
Jesteś wczoraj z tobą grałem?
Ha?
<laughs> Ale dopiero dzisiaj wróciłaś.
Jak ja stoję na tym, kurwa?
Patrz, jak za tobą, za tobą ciągnie.
Tak.
<laughs>
No nie mogę zaplantować! Ona jeszcze mnie bronią rzuca!
Nice try. Ale ten hedzik na kurwa Feniksie to taki był, rozumiesz? Słyszałam tego klipa. <laughs> Słyszałam tego klipa.
Mogę tego spajka?
Czekaj.
Czekaj, daj, ja wychylę.
A tam pierdolisz.
Dziękuję. Healing need, healing need, healing need, healing. Prosto. O kurwa.
Króliczek.
To jest pies.
Jaki kurwa pies?
To jest pies.
Z której strony?
Z każdej.
Pies to cię chyba jebał. Dala.
I teraz to słuchaj cały czas dźwięk mojego psa.
Ja pierdzielę.
O kurwa!
O kurwa mać.
Nie, nie złapałem fantoma, zabiję się. O, wandal.
Nie chce mi się makaron ten miękki zrobić.
Ja pierdolę, nawet makaron tak podniecasz? Ja nic nie mówiłem, naprawdę nic nie mówiłem.
Dzień dobry.
O, umrzesz.
O, mam ten wachlarz.
Another race?
Znowu Spike Rush? Swift Play?
To zaraz tak będziemy stopniowo. My powinniśmy, nie wiem, od jakiegoś <laughs> od eskalacji zacząć.
Kompy na rozgrzanie i potem unrated, nie?
<laughs> Unrated.
Żeby tryhardować.
No.
Dobra, ja fleszuję, ty pikujesz, dobra?
Co? Dobra.
Ja fleszuję, ty pikujesz.
<laughs> No.
Slow it down, make it bounce, jingle the
Tu, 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 tu. Max Verstappen.
Ja pierdolę.
Chciałam zaraz.
A żeście się kurwa zgrali.
Flasher guy. Nadia, chcesz nam coś powiedzieć?
A.
Guj.
Reloading. Reloading.
Gdzie jesteś? Hello?
Obok Amelci.
Faktycznie. Young Iggy? Ja pierdolę.
Białko.
Ona nie wie, że ma do czynienia z bestią, jeśli będzie miała...
Gramy.
Da- o, ace.
Spike down A.
O kurde.
Czekaj. No tak.
Barrier created. Your duty is not over.
O, fakt.
<sighs> So what I miss? A. Wonderful.
<laughs> Zabrał mi świecącego się bandala.
Weapon here.
<laughs>
Będziemy cicho, to... <laughs> Nieważne.
Never give up.
Never back down, never what?
Never give up.
Jakby ktoś od pleców był, tak?
Stand tall. We are.
Sprawdzała tylko corner.
Trickshot.
<laughs>
Tam jest w teleporcie.
<laughs> Ja otworzę ktoś te drzwi, bo tam pewnie broń jest fajna.
Reloading.
Puśćcie.
Dodali nowy dźwięk dołączania do lobby w Valorancie.
No, zaprezentujesz jeszcze raz?
O, ja, ja, poczekaj. To wyjdę i wejdę, okej? Chciałam się zapytać, czy Nadię zapraszamy do grania.
A faktycznie, bo ja chciałam też to powiedzieć, a zapomniałam <laughs> teraz, bo się skupiłam.
<laughs> Czekaj, odbieraj to. Wcipię jej ten Genshin. Rusz cipsko! Biegnij do telefonu, no. Nie słyszysz, że dzwoni? Rrrr. Ty hamuwo jedna, ty małpo wredna, ty czerwonowłosa y, cholero. O, halo! Haja! Chodź walo, jebać Genshin.
A co zrobiła?
Taką banię wyjebała z klasika. O, uhuhuhu, ja pierdolę! Ale wyrwał w kuciapę!
I know how annoying I
Już mi lepiej. Jak wychylisz, to mogę ci jebnąć moim, moją kamerką.
I poleciało przez te teleporta, kurwa.
<laughs>
New fight, new tactics, keep it fresh, yeah?
<laughs>
You will one dead.
You will not.
Your duty is not
<laughs> Udało się.
O, S.
Zaliczyło? Zaliczyło.
One enemy remaining.
Daj.
Nie! A, zdążyłam! Nie zabiła mnie! Ja myślałam, że to ten jest dalej. Yy, Swift Play.
A to nie jest Swift Play?
Careful here.
Nie.
Nie.
Kurwa! Naprawdę? Ja pierdolę. Ja myślałam, że my dalej Swift Play gramy.
Konoha Dream Team.
Konoha Dream Team.
Who will I spot first?
E, ty kurwo!
I'm...
Spike.
Ja pierdolę. Aż mi się go szkoda zrobiła.
Jeszcze...
I need a drop. Cheers.
E, ja tylko o szeryfa prosiłam, no ale skoro tak.
Oj, <laughs> miskliczek.
Czemu on ma tyle wody, no? To on pluje kurwa cały czas.
O, na przykład.
No ja pierdolę.
Wonderful.
Crazy, I was crazy once. They locked me in a room, a rubber room, a rubber room of rats.
Crazy ones. What?
That make me crazy.
That's me crazy.
Crazy? I was crazy once.
Crazy ones.
They locked me. Na sajcie minus osiemdziesiąt była.
Hell!
Breach, your mic is in the water. I never hear what you're saying.
What?
Mamy spajka tutaj.
Co to może iść? Jeden kulkę i mam ulta.
To jednak jest polski, to czemu się wcześniej nie odzywa po polsku?
Kurwa, nie wiem. Nie wiem, nie.
Nie wiem.
Give me, uh, give me skin Vandal.
Kurwa.
Sage.
Ja do ciebie poszedł truta.
Sage.
Pierdolili po polsku i Nadia
Nie ma mnie.
Sage! Oh my god! Ale mutapa wyjebałem tej, tej race, tej arenie.
to pytał.
Give me skin uh, Gecko.
Woda mu się gotowała. No nie pikuję, bo mam fantoma.
We go!
<laughs> A ja też dlatego pikuję.
Zmiana? Zmiana?
Get one way.
Kurwa, przepraszam, Nadia.
Enemy remaining.
Give me skin Vandal. Uh, masz tego?
Czego? Czego?
Kurwa, do...
O, nie mam.
No, do Vandala.
Tego? O, tego.
Dobra, kurwa! Kurwy do dziwki!
<laughs> Aż musiała powiedzieć na partii.
Oj!
No wiedziałam.
To za kurwa rura.
Akurat na ciebie.
Idziemy.
O, zaplantuj!
Wait, plant.
Dziękuję.
Ale pizdę wyjebałem tej Reyny. Jakie to było dobre. Ja pierdolę, jakie są dobre.
Nikt nie pytał.
Eliminate.
Ale w pizdę mi wyrwała, ale to było do... O! Kurwy!
Musiałeś się drugi raz wyjebać, tak?
Chciałem już tam iść i rzucić mu tego stuna jakby, znaczy tego to, żeby go spowolniło.
Tego to, ten, tamten.
Nie zdążyłem.
Nadia, a nieważne.
A, bo kasy nie masz.
No i chciałam cię o szeryfa.
Kurwa.
Ja poczekam, aż wy się wyjebiecie.
Raise is low. Ja jej nie odpuszczę.
Rzuć jej kurkę, zaboli ją.
No właśnie, da poradę.
To chodźcie może tego B, a ja rzucę tego stuna na mida. Znaczy kurwa na tego, na heaven.
No tego, no <laughs> kurwa, no tego.
<laughs>
No kurwa tego, no kurwa, kurwa tego, tego, no
There.
No kurwa!
tego. No to kurwa, no tego.
Kurwa, mogłem się schować za tym, za tą ścianą i puścić, puścić tego stuna. Bo ja puściłem tego stuna i byłem jakby no on...
Let's fly.
Kurwa, no byłem wychylony po prostu i mi
No mogłeś,
No.
zajebał tam, no.
no.
<laughs> No, najgorzej.
Mogłem.
No.
Daj mi pół, daj mi pół, daj mi pół.
Jaka wkurwiona morda.
Я видел фотки, как просто с другом ты улетела. Ты улетела. Зачем тогда все это время так мне пиздела? Зачем пиздела? Давай расскажем.